Jak wyjaśnił podczas czwartkowej konferencji prasowej prezydent, miasto wypowiedziało umowy wyłącznie właścicielom boksów. Włodarz zapewnił, że do czasu, aż będzie podpisana umowa na dzierżawę pod budowę hali, kupcy będą mogli handlować nadal.
To, co my chcemy zrobić, to chcemy odpowiednio wcześniej wypowiedzieć właścicielom tych budek umowy dzierżawy, żeby mieć czas na to, na różne protesty, odwoływania się, chodzenia po sądach, żeby nie opóźniać procesu inwestycyjnego. Jeżeli mamy ustalenia z, przy, z kupcami, że w tym i w takim czasie, przepraszam, rozpoczynają inwestycje, to my im mamy udostępnić plac gotowy do budowy. E, czyli plac wyczyszczony z tych budek i z wszelkiego rodzaju roszczeń. Dlatego robimy to wcześniej, znając, znając doświadczenia, że to się potem ciągnie. I tutaj, jeżeli nie ma sensu przedłużania tego w nieskończoność, bo, bo, bo mamy niestety złe doświadczenia. Jeżeli my bawimy się w takie rzeczy, to potem nie możemy wyegzekwować w określonym terminie swoich, swoich praw. Sprawdzam, czy była jakakolwiek sugestia ze strony urzędników, żeby administrator placu targowego wypowiadał umowy, które miał zawarte. Jeżeli się okaże, że tak było, to urzędnicy, którzy dopuścili się tej samowoli, zostaną surowo ukarani, ale nie sądzę, żeby tak było. Jeżeli chodzi o to, czy na tym placu będzie można handlować, tak. Do czasu, kiedy nie zostanie podpisana umowa dzierżawy na działkę pod budowę z kupcami, będzie tam mogła być prowadzona normalna działalność, taka jak co dzień handlowa. Nie widzę przeszkód. Natomiast rzeczą oczywistą jest, że w momencie, w którym kupcy podpiszą umowę dzierżawy, ten teren znajdzie się w ich gestii. No i y, sądzę, że rozpocznie się proces inwestycyjny. Nie będę się z nikim spotykał i z nikim dyskutował o sensie czy bezsensie budowy tych obiektów. Ta sprawa już została rozstrzygnięta i etap na dyskusję, na takie dyskusje się skończył. Czas na to się skończył. Teraz jest etap inwestowania i wywiązywania się zarówno miasta, jak i kupców z wzajemnych zobowiązań co do budowy tych obiektów. Nie jestem, jak podkreślam, autorem tego pomysłu. Ja uważałem, że zdecydowanie lepszym rozwiązaniem byłoby Przeznaczenie tego terenu na przetarg nieograniczony. No ale część, ale i kupcy, i zarówno i część radnych była zdania, że, że takie rozwiązanie jest lepsze, analogicznie do terenu przeznaczonego dla kupców naprzeciwko dworca P K S u, więc ja się na to zgodziłem. W tym wymiarze uważam, że jest to rozwiązanie zdecydowanie lepsze niż to, co było tam do, dotychczas. Jest zdecydowanie lepsze dla miasta, bo zwiększa wpływy do budżetu dla miasta, bo tamten teren słabo zarabiał. Poza tym stwarza lepsze warunki do zarabiania i do pracy kupcom, którzy będą tym zainteresowani, bo budowa tych hal powoduje, że można tam handlować dwanaście miesięcy w roku, a nie sezonowo, że można tam handlować bez ograniczeń czasowych. A trzeba pamiętać, że u nas prawie w ciągu pół roku zmrok zapada około godziny piątej albo wcześniej i wtedy handel tam się kończy, a tutaj można handlować do późnych godzin wieczornych. I to są zarówno korzyści dla kupców, jak i, jak i dla miasta. I to rozwiązanie zdecydowanie lepsze niż to, co było.
Prezydent nie upiera się, by handel pod chmurką zniknął, ale mówienie o tym, gdzie mógłby się przenieść, jest w tej chwili przedwczesne. Wszystko zależy od projektu budowlanego. W tej chwili najważniejsze jest, by zabezpieczyć odpowiednią ilość miejsc parkingowych, zbudować drogi pożarowe. Prawdopodobnie kupcy spod chmurki będą mogli handlować na pasażu wzdłuż torów.
Jeżeli ktoś handluje w takim miejscu jak plac targowy, to musi mieć świadomość tego, że tego miejsca nie ma raz na zawsze, bo to nie jest jego własność. I czasy się zmieniają, warunki się zmieniają i takie osoby muszą wkalkulowywać prowadzenie swojego interesu, że w którymś momencie może się zdarzyć tak, że stracą te miejsca do handlowania. I tak się też, tak się też dzieje. Jeżeli chodzi o to, że tam ktoś straci pracę, to trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będzie nowy obiekt, a kupcy chcą, żeby on był dwukondygnacyjny, no to tam będzie jeszcze więcej miejsc pracy niż jest, niż jest w tej chwili w tym miejscu. Poza tym chciałem zwrócić uwagę Państwu na to, że według moich szacunków, zastrzegam się, że mogę się mylić, ale według moich szacunków na podstawie pism, które docierały do Urzędu Miasta i analizy, zdecydowana większość tych osób to nie są mieszkańcy Stalowej Woli. Więc jeżeli ktoś jest mieszkańcem Sandomierza lub ościennych powiatów, to powinien się zwrócić do swoich władz samorządowych, żeby stworzyły im warunki do handlu i sprzedawania. Stalowa Wola takiego obowiązku nie ma. Stalowa Wola ma obowiązek dbania o własne interesy.
A jeszcze raz podkreślam, że budowa tych obiektów zdecydowanie lepiej zabezpiecza i interesy kupców, i interesy, i interesy miasta.
Włodarz miasta skomentował wypowiedzi radnych, którzy w tym tygodniu spotkali się podczas połączonego posiedzenia Komisji Inicjatyw Gospodarczych i Komisji Gospodarki Komunalnej z kupcami. Podkreślił, że zachowanie części radnych jest oburzające.
Mogę to tylko wytłumaczyć dwoma, w dwojaki sposób. Po pierwsze, no, próbą pokazania się przed wyborami. Jak ktoś przez cztery lata nie miał nic ciekawego do powiedzenia, to teraz próbuje coś zrobić. No i jeżeli chodzi, jak zwykle, jak, jak od zawsze prawie tutaj o radnych PiSu, no to te kacze muszczki pokazują, co, co potrafią.
Prezydent uznał zachowanie administratora placu targowego za skandaliczne. Podkreślił, że skończy się to dla niego poważnymi konsekwencjami finansowymi. Aktualna umowa Z K S Stal wygasa końcem kwietnia. W kolejnej nie znajdzie się już zapis, że będzie wolno prowadzić umowy rezerwacyjne.
Będzie to dotkliwa kara, no ale kara musi być za, za doprowadzanie do takiego bałaganu, zamieszania i szczucia, szczucia ludzi.